Cześć, witajcie, zespół Magik Band. Dla Adriana w dniu jego osiemnastych urodzin wszystkiego dobrego. Oczywiście pozdrawiamy Ciebie bardzo serdecznie. I pozdrawiamy też również Twoją dziewczynę Natkę. Pozdrawiamy Cię, Natka, i wszystkich gości, którzy właśnie teraz oglądacie nas.
Natko.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie i oczywiście sto lat odśpiewamy dla Ciebie.
Sto lat,
sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
I jeszcze jeden,
I jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam.
No!
I jeszcze jeden, i jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam.
Pozdrawiamy serdecznie!
Łukasz, Biber, Krzysiek, Sylwek i Mateusz. Bawcie się dobrze, nie pijcie za dużo. Pa!
Hejo!